Dzień dobry, witajcie. <laughs> Jak coś tam mokre włosy. Nie wiem, przerwałam. Tylko mogę tak dziwnie wyglądać. Coś wam pokażę. Nie wiem, czy ktoś kiedyś z was był w śpi... jak to Śpićmierz? Tam są takie dywany na Boże Ciało. No jest tu trochę tak coś, czekajcie, ciemno, ale fajnie to wygląda. Mama kupiła. No i idę, słuchajcie, na dół, bo robiłam nowość, eksperymentowałam. Zaraz wam pokażę. Tylko muszę sama zobaczyć. Dobra, trzeba to już wyłączyć, widzę. Ze serka wiejskiego czterdzieści minut trzymałam. Ze serka wiejskiego jajko, czosnek granulowany, sól, pieprz. Jak ktoś ogląda TikToka, to taki viral się na to zrobił. I to można jeść zamiast chleba, żeby ciąć węgle, słuchajcie. Generalnie to dwadzieścia pięć minut tam było, żeby trzymać, ale jakoś tak nie wydawało mi się, że ja tego jeszcze potrzebowałam dłużej. O, i tak, faktycznie. W stu osiemdziesięciu stopniach. I blendujecie to sobie. Tylko może niech to poleży, bo tak to będzie mi się to rozwalało. No ciekawe jest to, może nawet urwiemy? Spróbujemy razem. Trochę za dużo soli mi się spało. Ale całkiem spoko, bo nie wiem, czy pamiętacie, robiłam takie chlebki. Matko kochana, takie ja nie zajeżdżałem. No musi przestygnąć. Myślę, gdzie tu wziąć, żeby nikomu nie przeszkadzało. Mhm. Może tu? I tak, słuchajcie, u nas zapowiada się na deszcz, być może nawet burzę. Eee, bo taka duchota straszna jest. I widać, że się już zrobiły ciemne chmury, więc lada chwila może coś błysnąć. Wiecie co? Zamówiłam coś sobie na włosy, bo ja je nie farbuję od stycznia, bo od koniec grudnia je pofarbowałam na święta jeszcze Bożego Narodzenia. Więc mamy pięć miesięcy pełnych. Teraz mamy już pierwszego czerwca. I kupiłam taki szampon, który tak jak szamponetki są, czy te tonery teraz Isany, by Only, Syossa, nie wiem, czy jakie firmy mają. Bo ja chciałam bardzo z Isany, ale teraz tak coś ciężko dostępne. Bardzo mi się podobało efekty tej czekoladowej, aczkolwiek nie wiem, czy przy czarnych włosach to by mi się, słuchajcie, sprawdziło.
Dzień Dziecka z Garfieldem. Tak, bo dzisiaj Dzień Dziecka. Eee, I przeglądając w Google, w internet jak wpisałam, to znalazłam szampon i miał bardzo dobre opinie na Allegro. Że wiecie, nanosimy je, no jak ja sobie naniosę gdzieś mniej więcej dotąd, tak żeby wiecie, na tutaj gdzie jest odrost, nie na całe, żeby to nie była farba, a żeby nie było aż takiego kontrastu, żeby to lepiej wyglądało. Także jestem mega ciekawa, podobno to też może koloryzować, więc będę musiała uważać. Dzisiaj ma mi przyjść, ale nie wiem, czy dzisiaj będę się w to bawiła. Zobaczymy, ale w ogóle mega, że szampon, nie? Normalnie to, tylko że to chyba na suche włosy, czy na mokre? Dobra, jak przyjdzie, to Wam pokażę. Próbowałam znaleźć jakieś filmiki na TikToku, ale nic ciekawego nie było. Kurde, dobre to. Tylko niech to ostygnie. Też myślałam, że dzisiaj może przyjdzie mi paczka z Temu. Z piżamami. Ja to jestem taka, że wiecie, od razu muszę coś robić. I to się troszeczkę mi przez to do papieru. Nie, ja to zostawię, bo niepotrzebnie mi to się rozwali. Idę, słuchajcie, na dwór, zobaczycie, bo tam chłopaki działają. Mój Kamil z Krzysiem. W sumie nie mam planów na dzisiaj, także nie wiem. Zobaczymy w trakcie. Idę na razie na dwór. No powiem Wam, że niezłe to, tylko jak coś, to dajcie temu chwilę, żeby to tak poleżało, nie? Żeby, myślę, czy smarować to serkiem. Może nie. Położymy na pewno wędlinkę. Ja sobie to przetnę. I będą takie tortille. Zaraz zobaczycie. W sumie to fajnie było włożyć to jeszcze do opiekacza, nie? No, włożymy. O, wezmę tak na pół. Normalnie to się tak nie powinno łamać, ale ja dłużej przytrzymam. Może to nie wygląda, słuchajcie, ale wyjęłam to z grilla, włożyłam do środka cebulkę białą i na to ogórek. I przed chwilą, jak widzicie, gryznęłam to. Jest to pyszne. Naprawdę. To jest rzeczy, które nie wyglądają, ale smakują. Mm. Dobra. No bo Kamilowi też zrobiłam kanapeczki. Mm. Idziemy zjeść śniadanko. I nawzajem.
A co ty tam masz?
A wynalazek sobie taki zrobiłam.
Mm. Cebulka jeszcze. Mm. O, jakie pyszne.
Mm.
Mm.
Naprawdę mówię wam, dobre to jest. Też blisko?
To jest naleśnik?
Nie.
Dobra. A co to?
Serek wiejski, jajko. Zamiast chleba.
Aha. I tak sobie teraz wymyśliłaś?
Internet.
Mhm.
A ty gryzasz swojej? Mm.
Pyszniuje, nie?
Mhm. A jest ciepło, co?
Mm. Ale wiecie, z dwadzieścia minut temu, pół godziny takie wietrzysko się zerwało. Ja bym miał, wiesz, przyznać jakiś deszcz. Ale teraz się uspokoiło.
Zobaczcie, jakie pyszności dostałam z Kamilem na Dzień Dziecka. Już jedną swoją zjadł. Z bezy, serduszka. Jeszcze takiego czegoś nie widziałam. <clears throat> Sobie schowam, bo trochę już dał mi gryznąć Kamilo, bo to jest bardzo słodkie, nie? Ale pycha. I tutaj zobaczcie, widzieliście Merci kokosowe? A, bo to jest edycja limitowana. Mm. O, takie tutaj są różne smaczki. Super. I zobaczcie to. Będzie widać? Jeszcze gdzieś mam ten. Chyba słabe światło. Chcę wam pokazać odrost, ale wydaje mi się, że to jest słabe światło. O, chyba tu widać. Tydzień czasu. Osobiście już mi się nie podoba. <laughs> Mogę mi robić, ale nie będę robiła co tydzień. No, także mam Dzień Dziecka, słuchajcie, osłodzony. Super. Potem sobie zjem. W ogóle chciałam zjeść właśnie z Kamilem śniadanie na dworze. Jest taka, słuchajcie, duchota, że nie idzie wytrzymać. Coli bym się napiła. O! Wiecie, co zrobiłam? Kolejny, słuchajcie, eksperyment. Będzie dzisiaj jedzeniowy. Bynajmniej początek vloga. No to cały? W zamrażarce. Wiecie, co zamroziłam? Patrzcie na to. Banany. I myślę, że takie do blendera to bałabym się wrzucić. Trzeba byłoby włożyć do lodówki, żeby trochę rozmiękły. Do tego dodajecie kakao. Eee... I ewentualnie jakby byłoby ciężko, tak wedle tego przepisu, nie? To trochę mleka jakby, wiecie, ciężko, bo takie bardzo gęste. Albo świeżego banana. Lody normalnie macie własnej roboty. Będę robić to, jak zrobię, to tam wam znać. Bo wczoraj miałam za mało zmrożone yy, i dzisiaj, nie, wczoraj wzięłam inaczej. Włożyłam całe ze skórką, nie? Takiego całego, takie trzy banany.
E, I potem trochę za krótko były trzymane. Jak chciałam obrać skórkę, to że w tej skórce, no to ciężko było obrać, nie? To wzięłam sobie wczoraj, obrałam te trzy banany i one właśnie przez całą noc. To teraz tylko od nich trochę rozmiękną i do blendera i gotowe, bo wczoraj właśnie trochę za mało były zamrożone i wyszedł taki bardziej pudding. No, także ja jeszcze dodałam sobie do tego białko, ale chyba to, co białko mam, to średnio pasuje. Ale trzeba będzie eksperyment, ale ciekawy sposób, nie? Wszystko, słuchajcie, TikTok ten szalony. Może tu będzie bardziej widać. Mi to szybko raz paznokcie. Szampon przyszedł. Ale nie chcę mi się do tego paczkomatu jechać. W ogóle to nie mam żadnych dzisiaj <clears throat> planów. Kompletnie. Jeszcze jak taka duchota jest, to wiecie, jak się chce. Już słuchajcie, tak zaczęłam się ubierać warstwowo. Sukienki na niebieskiej, na dresy. Tutaj miałam bezrękawnik, skończyło się na bluzie. Zrobiłam kawę. I o, pewnie słyszycie, nie? Bo to dosyć wyraźnie słychać. Się rozpadało. Mieliśmy robić ognisko, ale gdzie tam? Taka ulewa. Taka ulewa. Przymykam, bo taki gruby deszcz. To wszystko zmoknie. Także jak już to prędzej grilla się zrobi. Hmm. Ładnie, ładnie. Pada. Szybka, słuchajcie, akcja powstała. Właśnie wróciliśmy z zakupów. Pojechaliśmy do Julii. No bo tak, wszystko naszykowane, szaszłyki, ciasto, kiełbaski są. Generalnie to co na grilla powinno być. A widzieliście ten też, nie? Więc szybka akcja. Mówię do mamy, przydałby się taki, wiecie, pawilon ogrodowy. Namiot, taki wiecie. I jest zakupiony. Właśnie kosi się w tym miejscu trawa i zaraz będzie rozkładany. Także nie da się, da się. A wiecie co jest najlepsze? Kurde, do dupy mi to wyszło. Że te włosy, powiem wam, jak jest bluza, to jest niewygodnie. Yy, wyszło słońce, przestało padać. A w jednej ofercie kupiliśmy, bo jakieś urodziny są w Julii. Więc zaraz wam pokażę.
Które?
No i słuchajcie, idzie stelaż.
G.
Wstaje powoli pawilon.
G są. Nie chcę, musisz pod spód to włożyć. Pod spód. No.
To jest Jennifer Page, która Lipuńska tutaj przy Boju Nostalgii. Dzisiaj pierwszy dzień czerwca.
No i słuchajcie, mamy wszystko, żeby jakoś już przyjemnie było usiąść. Pierwsze takie ogniska. Skończona robota wygląda tak. Tu jeszcze mamy, słuchajcie, zamontowane światełko, żeby później wieczorem było sobie można posiedzieć. Bukiet nie byłaby mama sobą jakby <laughs> piwonie. Nie, to jest róża. Żeby nie były. I jest tutaj, słuchajcie, i lampion na świecę, kwiatki. Mama sobie jeszcze tutaj udekorowała w ten sposób. Pięknie, ładnie, <laughs> grzybeńki. Jest przyjemnie. Nic tylko rozpalać ognisko. I co, spędzić miło rodzinny czas.
Wycinek jak się paliło czy coś?
Dzień dobry, witajcie. Czarny łeb. Słuchajcie. Otworzyłam, zrobiłam. To jest tak naprawdę nie farba, tylko to jest henna. Jest coś takiego, że możemy jeszcze sobie, sobie, sobie e, pofarbować, zmienić kolor, nie wiem, zwał jak zwał, nazywajcie to jak chcecie. E, włosy henną do włosów. Ja wiedziałam, że są jakieś tam, nie wiem, załóżmy, nie wiem, rude, e, ale nie wiedziałam, że jest czarna. Kiedyś y, pracowałam z koleżanką, która właśnie ona robiła sobie hennę na włosy. Nie wiem, słuchajcie, czy taką henną do brwi to, czy to jest coś w tym stylu. Tu bardziej chodzi o roślinę, bo tu jak mam, wyjdziecie na aukcję sobie poczytać o tej hennie, to tam właśnie jest podana ta, to jest jakby naturalne farbowanie, jest podana roślina, jak ona się nazywa i ona na pewno jest, wiecie, używana i do właśnie koloryzacji brwi, i do koloryzacji włosów i nie wiem czego tam jeszcze, co można. Są przecież jeszcze takie henny tatuaże, które można sobie zrobić, więc to nie jest nic takiego trwałego, bo jak wiemy, nawet najprostszy przykład, yy, jeśli chodzi o brwi, zrobimy sobie hennę, ona jakoś wybitnie długo się nie trzyma. To z tego co pamiętam, to ma się chyba trzymać dziesięć do dwunastu myć. Yy, jedyne co, jeśli są tu dziewczyny, które farbują się na czarno i chciałyby to sobie spróbować, Bo to podobnież jest coś takiego zdrowszego niż jak farba do włosów. No i to schodzi. Co prawda u mnie, jak się wstrzymacie, to zobaczycie bardziej na żywo, jak to będzie schodziło. Yy, będę Wam to pokazywać. Ale co muszę Wam od razu powiedzieć, że po takiej kuracji dobrze sobie jest potrzymać troszeczkę dłużej maskę, bo taki efekt jest jakby trochę suchych włosów, ale wiecie, ja mimo tego, że mam psika na punkcie włosów w dobrej kondycji, to mi to nie przeszkadza, bo to nadal nie jest farba, która będę czekała. Teraz miałam Wam pięć miesięcy niefarbowane. Eee, więc po prostu potrzymać sobie, jak zmyjemy tą hennę dłużej. Uważajcie, bo to z henną jest, tak nie wiem, robiliście sobie sami hennę, ona farbuje, tak samo jak farba do włosów. Nie wiem, czy w ogóle dobrze założyłam już to, ale nie no, pukałam już dwa razy i w ogóle, więc myślę, że ja bardziej wkładam sobie tutaj od nasady tą hennę, bo tutaj jak wiemy, i one są i tak same w sobie czarne. Chcę, żeby się zrastały. Jest na pewno teraz, jak widzę różnicę, że gdzieś tutaj, jak przeciągałam, bo to w rękawiczkach robcie, to tutaj jest gdzieś bardziej intensywne niż tu, ale to nie przeszkadza mi kompletnie, bo jak wiemy, ja chcę zejść z czarnych włosów. To teraz abstrakcyjnie brzmi, bo mam czarny łeb cały. Wskaczę w ogóle po temacie, tak teraz widzę, <laughs> ale chcę, żeby one mi się zrastały, a nie chcę ich farbować. I henna będzie mi się wypłukiwała, tak? I co jakiś czas taką hennę, czy jakąś mamy imprezę, żeby lepiej się czuć. Jeśli ktoś nie chce robić rozjaśniania, a mi trochę szkoda moich włosów, to wydaje mi się, że to rozwiązanie jest bardzo fajne. Tylko tak mówię, rękawiczka. W zestawie są rękawiczki, ale ja sobie wzięłam, słuchajcie, takie gumowe, co zazwyczaj sprzątam łazienkę. No to jakieś są. I ja za to dałam czterdzieści dziewięć złotych. Zróbcie sobie screena. I jak coś, to sobie poszukajcie na necie. Ja kupiłam na Allegro. I co jest dziwne, ta butelka jest taka twarda, że nie jestem w stanie jej zgnieść, więc ja nawet nie będę wiedziała, ile tego produktu zużyłam. Jest to trochę minusem. No ale co, to jest w pompce. Tu takie ma zabezpieczenie, żeby ta pompka nam się nie otwierała, można z powrotem założyć. No zobaczymy. Wiecie, ja na pewno nie będę świrowała i nie wiem, co dwa tygodnie, załóżmy, yy, farbowała, tak mi się wydaje, bo mi absolutnie nie przeszkadza mój naturalny odrost. Yy, tylko ten kontrast już trochę na przyszłość, mniej więcej do tej długości miałam. Dalej psuję deskę. Gdzieś do tej długości miałam yy, już odrost zrobiony henny, yy, więc zrobiony henny.
Odrost mi urósł. Moje tłumaczenie jest czasami beznadziejne. E, więc po prostu trochę jak jest z pian, to jeszcze okej, ale jak chodziłam rozpuszczonych, to czułam się trochę czasami już, jak widziałam na siebie tak mało komfortowo. Dlatego mi się wydaje, do momentu, kiedy chcemy, żeby te włosy się zrosły, to taka henna jest naprawdę zajebistym pomysłem. Nie wiem jak dla blondynek innych, po prostu sobie poczytajcie w necie, poczytajcie sobie o tym produkcie i sami sobie podejmijcie decyzję. E, co jeszcze musicie uważać, to ja na przykład zapomniałam, nie myślałam, że to tak zareaguje jak, zareaguje jak typowa henna, kremiku, nie? Tutaj jakoś bardzo mi nie złapał, ale tu trochę potarłam i tutaj mnie troszeczkę delikatnie szczypało. Może uczulać, no różne, tam na aukcji wszystko piszę. No i uważajcie, bo to jak w farbach, ja henna farbuję, dziś jeszcze na nodze mam, ale fajnie. Maskę to ja używam z Reala, w serii tej profesjonalnej. Teraz mam taką, bardziej mi ta różowa, wiecie, sprawiała się z chyba Prolonger. No i teraz nałożyłam sobie do rozczesywania, używam taki olejek. To może dam Wam nazwę, jakbyście chcieli sobie poszukać. No, także tak to się, słuchajcie, ma. Ja trzymałam tam się, żeby trzymać pięćdziesiąt minut, co jest hitem. Jest to naprawdę bardzo mocne, zobaczcie. Trzymałam dziesięć minut tylko. Spłukałam, także nie ma sensu dłużej. Zobaczymy, jak wyschną włosy, jak to będzie wyglądało. No i jak będzie się spłukiwało. Ale uważam, że naprawdę to jest niezła sprawa. I co Wam powiem, ja już się mm, nie widzę w czarnych. Nie wiem, jak Wy mnie odbieracie yy, z kamery, ale jak ja siebie teraz patrzę, nie wiem, może jakbym wróciła tak kiedyś do robienia brwi, albo sobie przykrywia, przykry, przyklejałam. Podejrzewam, że jutro przyjdzie mi paczka z Temu. Planuję zrobić haul z Temu. Wpadnie na YouTube'a, yy, także sobie zobaczycie. I nie wiem, może wiecie, jakbym wróciła do tej urody tak kiedyś, że czarne brwi, czarne włosy, czarne rzęsy, to pewnie bym się odnalazła, tylko że ja chcę uciekać od tego czarnego. Ja chcę po prostu, żeby mi się mój kolor, naturalny kolor e, zrastał, ewentualnie taką właśnie hennę sobie kupić, potem jak on tam się, nie wiem, za trzy cztery lata, pięć zrośnie. E, myślę, że czasem to jest po prostu je zetnę, jak one będą się zrastać, nie? Nie będę chyba czekać do tej długości, chyba że będę szalona, będę chciała robić tą hennę. Zobaczymy. Wy jesteście ze mną praktycznie na co dzień, więc będziecie to po prostu widzieć. Tak myślę sobie trochę rozczesać już. No, także no fajna alternatywa. Naprawdę odkryłam to właśnie, mówiłam Wam w poprzednim chyba vlogu, czy poprzedniego dnia. Chciałam sobie kupić z Isany, no ale jej cały czas była niedostępna. Z Only Brio też jest, ale nie było takiego efektu czarnego, żeby to dobrze wyglądało, jak się położę na odrosty. Bo ja mówię, mi nie zależało tu, tylko tutaj, nie? Myślę, że każdy rozumie, o co mi chodzi. Ja nie chcę też takich szarpać delikatnie. No jestem ciekawa, fajne to jest, naprawdę fajne. Tylko mówię, uważajcie, bo na przykład mi tutaj umywalkę trochę złapało, spsikałam, ale myślę, że to zejdzie z szafką, od razu też spsikałam, zeszło. Po prostu trzeba uważać, nie? Ręczniki, takie rzeczy, jak przy czarnych farbach, przy hennie. Jak ktoś miał do czynienia, to wie, o co chodzi.
Trzeba po prostu być ostrożnym, ale nie, naprawdę nie podoba mi się, jak ja widzę ten czarny łeb. No myślę, że wiecie, drugie, trzecie mycie i będzie lepiej, bo nie będzie aż taki intensywny ten czarny. Ale no. Fajny jest taki produkt. Mówię, kiedyś pracowałam z koleżanką, która sobie to robiła. Ja tak się tym nie interesowałam, bo zawsze farba, farba, wtedy jak właśnie farbowałam się na czarno. A faktycznie to jest super rozwiązanie. Ciekawe, czy to się może tak wypłukać całkowicie do zera. Chyba nie. Bo jednak na włosach zawsze ta henna jest, nie? Większy, w mniejszym, większym stopniu. No. A u nas co? Na spokojnie. O, tu jeszcze mam. Na spokojnie. Teraz tutaj świeci słoneczko i cały dzień coś tam delikatnie padało. Dwa razy była taka mocniejsza ulewa. Mama, słuchajcie, cały czas przesiaduje w tym pawilonie ogrodowym dzisiaj cały dzień. Mimo tego, że pada, to koce są wszystko. I fajnie takie mieć. Mimo tego, że jest na w trakcie robienia ogrodu, to coś, żeby było zawsze miło się cieszyło oko w ogrodzie, nie? A nawet nieraz jak jedliśmy śniadanie z Kamilem, to ciężko na tym słońcu wysiedzieć, żeby słońce nie raziło, bo akurat w tamtym miejscu to non stop słońce było. A tak to zawsze będzie pod czym usiąść. No. Żadnych raczej takich planów nie mamy na dzisiaj, raczej na spokojnie, może coś pooglądamy. Nigdzie raczej się nie wybieramy. Wczoraj właśnie zrobiliśmy sobie grilla, posiedzieliśmy wszyscy razem. I tak. I tak to się, słuchajcie, ma. Jutro jadę na terapię. Pamiętajcie, żeby zawsze rozczesywać włosy delikatnie. Jeśli chcecie dbać o kondycję ich, żeby ich tak nie szarpać, z wyczuciem to robić. Jak ja widzę czasami laski, jak tak robią, ja mówię, Boże, moje włosy, boli mnie to. No. No, są rozczesane. Ale czarny łeb. <laughs> Dobra, słuchajcie, kończę. Muszę wstawić płukanie, bo robiłam pranie, żeby trochę mi się wypłukało, rozwieszę. I tak, chyba nic nie będę dzisiaj nagrywała. Chciałam przyjść na pewno z tą recenzją tego produktu. Zaraz ja tutaj tylko stworzę do szafki. Będę wam wszystko zdawać, jak mi się to sprawdza. Zobaczymy. No to nawet piszę pięć minut. pięć minut. No, także dziękuję, słuchajcie, za tego dwudniowego vloga z wczorajszym dniem. Widzimy się w następnym. Trzymajcie się, hej!